Witam się z Wami w kolejnym filmie i dzisiejszy film zaczynamy od książeczki Hej Maluszku. Zawsze sobie przekładam stronę o jeden tydzień w niedzielę, dlatego że Maja urodziła się w niedzielę i właśnie wczoraj zapomniałam, dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego drugiego grudnia, więc zrobimy sobie to razem. jedenasty tydzień i aktywności jedenastego tygodnia widzieliście w poprzednim filmie i tak ten czas szybko leci, że już zaczynamy dwunasty tydzień i w sumie wchodzimy pomalutku w ten trzeci miesiąc. Co my tutaj dzisiaj mamy? Hej Maluszku, jak oceniasz poziom obsługi w naszym domu? Pracujemy ciężko, żeby zaspokoić Twoje najdrobniejsze zachcianki. Jesteś trochę niespokojny. Trochę jest Bobas niespokojny, bo sobie tutaj leży obok mnie i słucha. W takim razie ułożę Cię na moim specjalnym fotelu. Przyciśnijmy razem guzik, moje biodra podnoszą się, a Ty przechylasz się do tyłu. Jest Ci wygodnie? Rozciągam mięśnie dna miednicy. Niektóre fotele relaksujące mają także funkcję masażu. Podnieś pięty i delikatnie potrząsaj całym ciałem, podpierając się na stopach. To będzie fajna zabawa i fajne połączenie właśnie moich ćwiczeń i ćwiczeń z Mają. Natomiast dwa słowa o tej książeczce. Ja Wam szczerze powiem, że uważam, że ona jest za bardzo wyhypowana. Ta książeczka była polecana chyba przez kilka różnych influencerek i też pod ich wpływem ja ją kupiłam. Natomiast jak ja ją kupowałam, to była już absolutnie wszędzie wyprzedana, więc kupiłam ją po prostu z drugiej ręki na Vinted. Uważam, że ta książka jest fajna, natomiast no tak jak powiedziałam wcześniej, moim zdaniem jest po prostu za bardzo wyhypowana. Jesteśmy już na dwunastym tygodniu i jeszcze nic mnie tak nie zaskoczyło, żebym powiedziała, że mnie z butów wyciągnęło i że to jest w ogóle coś super. Uważam, że jeżeli ktoś się interesuje takimi tematami związanymi z macierzyństwem, z wychowaniem dzieci, to równie ciekawsze, jak nie nawet bardziej ciekawe zabawy może mieć po prostu na Instagramie w różnych rolkach, jak już algorytm Was złapie, że, że takie tematy Was interesują. Więc książka jest spoko, jest ładnie zrobiona, fajnie wygląda na parapecie czy na komodzie dziecka, ale żebym jakoś bardzo się tutaj zachwycała, no na razie nic mnie jeszcze tak nie porwało. Więc drugi raz bym jej nie kupiła, no ale skoro już jest, no to pilnujemy tych tygodni i co niedzielę sobie o jeden tydzień obracamy. I w tym tygodniu, Bobasku, mamy robić ćwiczenia razem. Także dzisiaj jest poniedziałek, dzień treningowy Twojej mamci, więc sobie coś porobimy fajnego później. Nie, <laughs> nie chcesz? Nie chcesz ćwiczyć? No ja wiem, że Ty nie lubisz ćwiczyć, nie lubisz brzuszkować, ale trzeba. Trzeba, trzeba. Mm, moje te słodkości. A teraz Cię, Bobasku, trochę przebierzemy, bo byłaś na pupczer i mama słyszała, co się na tym pupczer dzieje, tak? No. Pupczer to nasz baby Bjorn. Ulala. Z Waszego polecenia kupiłam pieluszki z Rossmanna Baby Dream. W takiej niższej półce cenowej powiedziałabym właśnie, że lepiej nam się sprawdzają niż Dady czy Lupilu. Natomiast miejsce numer jeden wciąż mają Pampersy. Pampersy mają. Tak, misiu? Uuu. Hu, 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 hu. <laughs> Aż mnie w oczy zaszczypia. Aż mnie w oczy poszczypało. Miśka.
To z mleka takie kupy się robią? No i skończyły nam się chusteczki Baby Mamy, które zamawiałam ostatnio. Bardzo fajne, jak na takie bawełniane, bambusowe, przepraszam, chusteczki. W porównaniu do tych z Kindy, porównywalne bym powiedziała. Nie lepsze, nie gorsze, tańsze. Spełniają swoją funkcję. To jest moja ulubiona opinia ludzi na Allegro, którzy oceniają różne produkty, jak piszą, że produkt spełnia swoją funkcję. Co to w ogóle znaczy, Bobasie? Co to znaczy, że produkt spełnia swoją funkcję? Ale się tutaj nabrudziło. Wspomożemy się mokrymi chusteczkami z Nivea, które dostałam ostatnio w paczce P R-owej. Natomiast ja z chusteczkami, które są dziewięćdziesiąt dziewięć procent wody, też robię tak, że moczę i płuczę je w zwykłej wodzie. Nie wiem dlaczego, ale tak robię. I tak też zrobimy z tymi. I tak też zrobimy z tymi. Hops, hops, hops. No miśka, ty pierdziochu. Jedną warstwę zapinamy, drugą warstwę zakładamy. Skiety. I bobas gotowy. Bobas gotowy. Korzystając z tego, że mała ma teraz chwilę aktywności, myślę, że to jest fajny moment, żeby pokazać Wam organizację naszej komody. A więc to jest nasz przewijak. My mamy przewijak z marki Leander w kolorze takim czekoladowym, dlatego że brązowy i zielony to są totalnie kolory mojej wyprawki, mojej ciąży i w ogóle tej jesieni. Więc on nam się sprawdził super i też wiecie, jak jest jakaś wpadka, to wszystko fajnie na nim widać i też fajnie się to ściera. Ścieram to właśnie albo mokrą chusteczką, albo chusteczką z wodą i planuję sobie też przygotować płyn taki do dezynfekcji tej maty, ale na razie po prostu wodą wszystko ładnie schodzi. Zaraz koło przewijaka mam wszystkie takie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli suche chusteczki, które teraz się skończyły i je używam właśnie do wytarcia dupci. Moczę je w wodzie, którą mam tutaj. Tą wodę staram się co każde przewijanie wymieniać, natomiast prawda jest taka, że no nie zawsze mi się to udaje. Zaraz obok mam pampersy i tutaj zazwyczaj są dwa rodzaje pampersów. Pampersy takie, wiecie, oryginalne, na noc i na jakieś wyjścia i takie zwykłe pampersy, tańsze. Akurat teraz mamy te z marki Baby Dream, które poleciliście mi na TikToku. Zazwyczaj tych pampersów tutaj jest więcej, natomiast właśnie teraz po nocce muszę tutaj troszeczkę zrobić uzupełnienie. I w tym pojemniczku mam też kremy. Zazwyczaj jest to tłusty krem Bepanthen i jakiś krem taki, jak pojawiają się odparzenia. Akurat my teraz korzystamy z Tormentile Baby. To jest maść, którą poleciła mi moja położna. No i na razie nam się sprawdza. Chociaż też nie mieliśmy za dużo problemu z odparzeniami. Raz czy dwa razy tylko jej użyłam, więc jest prawie cała, ale mała bardzo dobrze na nią reaguje. Zaraz obok mamy kosz i to jest kosz z Ikei i do niego dokupiłam worki w Rossmannie, piętnastolitrowe zapachowe i one nam się super sprawdzają, no bo tego zapachu nie czuć, tylko troszeczkę jak się właśnie ten kosz otworzy. No i ja staram się je raz dziennie wymieniać, bo mniej więcej tyle pieluch dziennie schodzi, tyle się zapełnia, no więc staram się, żeby tu było czysto i pachnąco. Zaraz obok przewijaka mam też takie ręczniki bawełniane na rolce. Z różnych marek je kupuję w Rossmannie albo na Allegro i one służą mi najczęściej do pielęgnacji twarzy przy porannej i wieczornej pielęgnacji bobasa. Tutaj zaraz obok tych ręczników mam też żel do mycia ciała i włosów. To jest produkt z marki H I P i on bardzo fajnie nam się sprawdza. Mała nie dostała na niego żadnych uczuleń. Ja też wyczytałam na różnych grupach i forach, że to jest bardzo fajny produkt dla dzieci i wielu mamom się sprawdził, więc ja też go kupiłam z polecenia, że tak powiem, i no potwierdzam, że nam też się bardzo fajnie sprawdza.
Ostatnio do tej wyprawki dołożyłam sobie też zwykły papier toaletowy, dlatego że często jest tak, że jak smaruję małej dupkę <laughs> kremem, no to po prostu chcę sobie ręce wytrzeć, albo czasami po prostu mi jest potrzebny kawałek papieru, więc mam to tutaj zamiast takich zwykłych chusteczek, no bo to już by mi zajęły za dużo miejsca, starczy, że mam po prostu te suche do dupci, no i papier, jak potrzebuję coś małego wytrzeć. Tak jak mówiłam, tutaj jest woda, no i mam jeszcze mokre chusteczki, dlatego że kupiłam ich zdecydowanie za dużo i też po prostu jak te mi się kończą, to staram się z tych schodzić, z zapasów. Te konkretne to, tak jak mówiłam, dostałam, więc je sobie testuję, bo chciałabym po prostu przetestować różne marki i wiedzieć, które nam się najbardziej sprawdzają. Natomiast zawsze jak kupuję mokre chusteczki, to zwracam uwagę na to, żeby miały dziewięćdziesiąt dziewięć procent wody. No i teraz komoda, natomiast pokażę Wam tylko pierwszą półkę, bo mała się trochę denerwuje. I powiem Wam tylko, że zmieniłam w końcu na te uchwyty. Wprawdzie doradzaliście mi te drugie przeźroczyste, natomiast te po prostu najfajniej się łapie, a ta komoda, ta półka jest najczęściej otwierana, więc ja po prostu potrzebowałam czegoś, co łatwo złapać i też fajnie kolorystycznie pasuje nam to do tego przewijaka. Na dole są wciąż te stare, one są piękne, bo są z Zary Home, natomiast ciężko je złapać i to jest niewygodne i też myślę, że za jakiś czas je wymienię, natomiast jeszcze nie wiem na jakie. Więc dzisiaj Wam pokażę tylko pierwszą półkę. I tutaj jej organizacja wygląda tak, że tutaj trzymam sobie najczęściej worki na śmieci, które zmieniam codziennie. Tutaj mam podkłady z Kindy, takie jednorazowe, które wkładam po prostu do torby, jak gdzieś wychodzimy, żeby położyć na przewijaku. Tutaj są pampersy z marki Pampers, no i tutaj są jakieś takie, powiedzmy, inne pampersy, różne, w zależności od tego, co aktualnie testuję. Wszystkie te przegródki w ogóle są z IKEA i tutaj w tej przegródce trzymam zazwyczaj zapas tych suchych ręczników, no i też aspirator do nosa. Nam sprawdził się ten, to jest aspirator z marki chyba Staffy albo Snuffy. Na początku używałam takiego na baterię, natomiast przy większym katarze nam się nie sprawdził. Tutaj w tej przegródce mam takie rzeczy do codziennej, porannej i wieczornej pielęgnacji, czyli waciki. Akurat te mam z Sephory. <laughs> Zamówiłam kiedyś, żeby po prostu nie płacić za przesyłkę, bo mi tam brakowało chyba z dziesięć złotych. Zwykłe kompresy, których używam do przemywania oczu, natomiast te są średnio fajne, bo one są z takiej twardej gazy. Lepsze są takie miękkie, ale po prostu przez przypadek zamówiłam takie, więc już chcę je zużyć. No i polecam Wam rozmiar pięć na pięć, nie większe, bo one i tak są duże, na takie małe oczka w zupełności wystarczają, a i tak idzie tego dużo, więc pięć na pięć w zupełności wystarcza. Tutaj mam też patyczki do uszu, mam też taką szczoteczkę do mycia buzi, to kiedyś w innym filmie Wam może powiem, co i jak i dlaczego się tego używa. Oczywiście tutaj podręczna witaminka D, ja mam akurat Vigantol, jest to pięćset jednostek w kropelkach. Na początku te kropelki nie do końca wygodnie mi się używało, ale teraz już się nauczyłam, no i doszłam do wprawy, więc po prostu korzystam z tego, bo jest to lek, a nie suplement, więc jest to dla mnie bardzo ważne, bo po prostu mam pewność, że ta witaminka jest w odpowiedniej dawce dostarczona. Tutaj obok mam też zapas soli fizjologicznej i jakieś takie otwarte buteleczki, które po prostu codziennie na bieżąco zużywam.
I tutaj pod spodem są też nożyczki. Ja akurat mam taki jeden zestaw nożyczek zaokrąglonych, drugie zaokrąglone nożyczki, taką obcinaczkę, której jeszcze nie użyłam i chyba raczej nie będę. No i tutaj z tyłu mam też pilnik do piłowania koniuszków z Fridy. To jest też bardzo ciekawy produkt, nam się spoko sprawdza. Na razie jesteśmy na tej najmniejszej nakładce Ultra Fine, ale jak widzicie niedługo już będziemy przechodzić na tą żółtą, więc to jest też spoko produkt, spoko gadżet, jeżeli tak jak ja na początku stresujecie się przycinaniem paznokci. Tam z tyłu mam jakiś zapas dodatkowych pampersów, chusteczek, nic szczególnego. No i tutaj mam dwie półeczki, z których też na bieżąco korzystam. Ta przegródka ma tutaj wszystkie właśnie zapasy kremów, ma też, ma też miękką i twardą szczotkę. One są z marki Lula Love, są podlinkowane. Zapas Bepantenu, termometr do mycia wody zwykły z Rossmanna z Baby Dream, zapas kremów, oczywiście sól fizjologiczna. Tutaj mam też sudokrem, który otwarliśmy niedawno, mimo tego tormentila, który się tutaj znajduje, ale małej czasami pojawiają się odparzenia właśnie na szyi albo w jakichś takich nietypowych miejscach, więc wtedy korzystamy z tego. Tutaj mam też Octenisept, ale od czasu, kiedy odpadł nam kikut pępowinowy, to już go nie stosuję. Zapas jakichś kremów i chyba w sumie tyle. A w tym ostatnim pojemniczku mam takie bardziej apteczne rzeczy. Między innymi jest to Altacet, który się przydaje, jeżeli jest obrzęk w miejscu wkłucia, na przykład po szczepieniu. Mam też pedicetamol, czyli paracetamol dla dzieci, natomiast jeszcze nie korzystaliśmy z niego, bo szczepienia całkiem gładko przeszły. Mam też Espumisan na wzdęcia, ze dwa czy trzy razy zdarzyło nam się z tego skorzystać, właśnie jak mała miałam wrażenie, że miała coś a la kolka, nie wiem, ale no kilka razy jej to podaliśmy i zadziałało. Tutaj jest też olejek ze słodkich migdałów, który używamy często do kąpieli. Właśnie pod kątem szczepień zapas plasterków Emla, to na kolejne szczepienia już koniecznie muszę małej założyć. Tutaj jest też termometr, on jest z marki Braun, ale jeszcze, <laughs> jeszcze nie wiem, czy go polecam, czy nie, bo nie jestem do końca pewna, czy dobrze pokazuje temperaturę, więc muszę go jeszcze do końca przetestować. I tutaj bardzo fajny produkt do mycia dzieci, zwłaszcza w tych pierwszych tygodniach. Bardzo fajna emulsja, my ją dostaliśmy w wyprawce ze szpitala, która się chyba nazywa Niebieskie Pudełko i to nam się super sprawdziło na pierwsze kąpiele. No i tutaj mam jeszcze jakiś krem, blok polerski, który ostatecznie nam się nie przydał, więc w sumie dobrze, że go znalazłam, bo zaraz go stąd wyciągnę i zabiorę. No i tutaj jakieś kompresy jałowe, zostały nam chyba trzy właśnie po pielęgnacji kikuta, więc trzymam je tak na wszelki wypadek tutaj. I to by było chyba na tyle. Tą drugą szufladę pokażę Wam kiedy indziej. Tutaj mam ubranka, natomiast obecnie dużo ubranek jest w praniu, więc pokażę Wam po prostu, jak to zorganizowałam, jak te ubranka tutaj wrócą z prania. No i oczywiście mam nadzieję, że ten mały tour po naszej komodzie Wam się spodobał i był dla Was przydatny. A ja teraz idę ogarniać małą, bo zbliża się pora drzemki i już słyszę, że jest trochę niespokojna. No tak, misiu, już full attention na Ciebie, bo ja widzę, że Ty już zasypiasz i potrzebujesz mamusi, żeby zasnąć. Ja wiem. Tak, no chodź, misiu, chodź. No wiem, no wiem, że jesteś zmęczona.
Ach. My bierzemy się za usypianie, a z Wami widzę się później. Bobas jest ululany, chłop zajęty pracą, więc to jest fajny moment, żeby spakować mu prezent, ale będę mówić cicho, bo po pierwsze dziecko śpi obok, a po drugie w drugim pokoju jest mój mąż. My zawsze jak robimy sobie prezenty, to mniej więcej każdy gdzieś tam wcześniej mówi, co by chciał dostać, albo przesyła jakąś listę i z tej listy wybieramy te prezenty, żeby jednocześnie była niespodzianka, a z drugiej strony, żeby ktoś z tego prezentu był zadowolony. W sensie my nawzajem. No i z tej listy kupiłam mojemu Maćkowi taki plecak. To jest czarny plecak model Explorer siedemdziesiąt jeden chyba, nie pamiętam teraz, z Tomtoka. I on go sobie sam wybrał, bo ten plecak ma jakieś takie idealne wymiary, idealne przegródki pod kątem właśnie takiego plecaka biurowego, a dodatkowo można go zabrać w podróż, bo tutaj ma taką e, zaczepkę na walizkę. Więc to jest plecak konkretnie wybrany przez mojego męża i on się go spodziewa, ale ja zawsze lubię dokupić jakieś pierdółki i w tym roku kupiłam fajne pierdółki, myślę, zaraz Wam pokażę. Dokupiłam mu do tego taki pas do biegania z Salomona. Maciek się ostatnio wkręca w bieganie, więc myślę, że bardzo mu się to przyda. Ja jak biegałam przed ciążą, to właśnie też miałam taki pas, tylko jakiś zwykły model z Action i pamiętam, że to było bardzo wygodne, więc myślę, że z takiej fajniejszej firmy to już w ogóle ten pas mu się przyda. Do tego chciałam mu dokupić też z Salomona kominiarkę do biegania, ale akurat ten model, co chciałam, był wszędzie wyprzedany, więc kupiłam mu kominiarkę z Mamuta. Ja wiem, że on też lubi tę markę, bo to jest bardzo fajna marka właśnie taka sportowa, polecam, więc ma do tego właśnie kominiarkę. No a z Salomona dodatkowo kupiłam mu właśnie taką zwykłą czarną basicową czapkę. No i do tego jeszcze dokupiłam mu krem do rąk i do stóp z Neutrogeny i taką maskę złuszczającą do stóp. Ona jest właśnie specjalnie na męskie stopy. Nie wiem, czym się to różni od takich zwykłych masek do stóp, ale no jest po prostu obrandingowana jako maska dla mężczyzn na stopy. Więc coś takiego mu kupiłam jako gadżet i zamierzam to wszystko powkładać do tego plecaka do środka, tak żeby jak będzie otwierał ten plecak i oglądał go właśnie od środka, to żeby znajdował jeszcze jakieś fajne niespodzianki. Do zwykłej torby mi się to nie zmieści, więc planuję to spakować w taki papier w żurawinkę albo w jemiołę, chyba w żurawinę. Także bierzemy się teraz za pakowanie prezentu dla męża. Tak w sumie teraz pomyślałam, że fajnie będzie do tego dorzucić jeszcze jakieś jego ulubione słodycze, więc na razie nie wkładam tego do papieru, ale już mam to spakowane właśnie w ten plecak i starałam się to spakować tak, żeby to nie było w oczywisty sposób wrzucone do jednej głównej kieszeni, tylko właśnie poupychałam to dosłownie do najbardziej ukrytych kieszonek w tym plecaku, tak żeby Naprawdę miał niespodziankę. Powiem Wam jeszcze, że ostatnio czytam taką książkę i nagrałam też ostatnio film o smoczkach i mam wrażenie po przeczytaniu paru zdań z tej książki, paru rozdziałów, że podeszłam do tego tematu smoczków tylko od jednej strony, od takiej strony mm, rozwoju zgryzu, laktacji i tak dalej, ale nie podeszłam do tego tematu smoczków od takiej strony emocjonalnej i to jest fajnie opisane w tej książce. Natomiast dzisiaj to nie jest film, w którym zamierzam o tym powiedzieć, dlatego że kupiłam smoczki z Lu do przetestowania i przetestuję je przez święta i myślę, że po nowym roku nagram Wam taki update dotyczący właśnie smoczków i mojego podejścia do nich właśnie po przeczytaniu paru rozdziałów z tej książki. Ale to jest temat na inny odcinek. Dzisiaj mamy jeden z takich ostatnich filmów świątecznych, bo kolejny to już będzie vlog ze świąt. A teraz, korzystając, że mam chwilę dla siebie, idę wypić w końcu kawę, która jest już zimna, no ale potrzebuję kawy. Ach. Fajnie, jakby było cieplejsze. O, mam ochotę po prostu posiedzieć tutaj i po nic nie robić. Chociaż przez dziesięć minut. Nie, no muszę zrobić jeszcze jedną rzecz i jak nie zrobię tego teraz, to nie zrobię tego dzisiaj wcale, dlatego że po tej drzemce wychodzimy z Mają na spacer, a jak wrócę, to już będzie późno i za ciemno i w ogóle muszę to zrobić teraz. Więc ostatnia motywacja, żeby zrobić coś produktywnego w tym dniu. Idziemy. Dosłownie jak powiedziałam to zdanie, to mała się obudziła, odłożyłam ją do łóżeczka, oczywiście wcześniej trochę polulałam i widzę, że zwymiotowała, co mnie dziwi, bo jadła w sumie dawno temu. Misia, co się stało? Czemu ty zwymiotowałaś? Co się stało, żabko? Co się stało? W takich momentach ważne jest, żeby to mleczko nie dostało Wam się do ucha, dlatego że wtedy bardzo często pojawiają się infekcje, więc jak się tak mocno uleje, to szybko to wycieramy i najlepiej dziecko przebieramy. Dobra, sytuacja opanowana, mała sobie tutaj koło mnie leży, a ja w tym czasie pokażę Wam, co wymyśliłam w tym roku. W tym roku jako dodatek do prezentów chciałabym zrobić takie paczki ze słodyczami w celofanie, celofanie, celofonie, nie wiem jak to się nazywa, w każdym razie w folii przeźroczystej. Wrzucę Wam tutaj kilka moich inspiracji i właśnie z tego powodu kupiłam zapas słodyczy Kinder na chyba rok. W każdym razie to pójdzie do kilku paczek, więc fajnie się to rozdzieli i to też nie będą duże paczki, to będą takie dodatkowe paczki, dlatego że my w rodzinie od strony mojego taty jakiś czas temu po prostu przestaliśmy robić sobie prezenty, ale zawsze przynosimy jakiś taki drobny upominek i teraz właśnie będę chciała zrobić takie boksy ze słodyczami właśnie dla dzieci, a dla dorosłych mam coś innego. Spoiler, kawę z tej palarni, o której Wam ostatnio mówiłam we vlogach. Oczywiście nie blend góralski oscypkowy. <laughs> Zostawcie emoji ser, jeżeli oglądaliście ten odcinek. W każdym razie mam dla nich te kawy i jeszcze czekolady rzemieślnicze z też beskidzkiej manufaktury czekolady, chyba jakoś tak się ten sklep nazywa. Ale nie nagrałam pakowania, więc dzisiaj pakujemy tylko słodycze dla dzieci. Zastanawiam się, jak podejść do tematu, ale chyba najpierw muszę to po prostu porozdzielać. Na pewno. Każdy dostanie paczuszkę tego. Ile ja tych paczek muszę zrobić? To jest osobna paczka. Żelki zostały tylko trzy paczki, bo wczoraj zjadłam, więc to też idzie do tego. To do kosza.
Tego mam dużo, bo w ogóle nie zorientowałam się, że to jest pudełko, w którym w Dealzie to jest po prostu wystawione i na promocji były takie pojedyncze te Kinder Creamy, a nie <laughs> cała paczka. I przez przypadek kupiłam takie dwadzieścia cztery, a potrzebuję może z pięć, więc nie ukrywam, że sobie to podjadam. Ale skoro mamy tego dużo, to po prostu spakuję każdemu po dwa. Może nawet po trzy, bo tego jest naprawdę dużo. Myślę, że każdy też dostanie po białym i czarnym Kinder Bueno. Dobra, tutaj są tylko białe, więc każdy dostanie po dwa białe Kinder Bueno. Po jednym, bo mi się przypomniało, że jeszcze jedną paczkę muszę z tego zrobić. Dobrze. No i każdemu dam jeszcze po jednym Happy Hippo czarnym i białym, bo tutaj akurat mam dwa kolory. No i każdy dostanie po, nie wiem, pięć knopersów. Te knopersy mi tutaj trochę nie pasują, bo prawie wszystko jest z Kinder, a to nie jest Kinder. Janek, Franek, Hania, Hubert, Marysia i kto jeszcze? Hmm, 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 hmm. Podzieliłam to sobie na pięć grupek i każda jest troszeczkę inna, ale taką podstawą jest Kinder Schokobons, dwa razy Kinder Creamy, dwa Happy Hippo, Kinder Bueno i pięć Schokobonsów. Chyba z godziny to pakowałam, ale skończyłam. I wyszło w sumie tak. Dodałam taką zieloną gałązkę dla ozdoby i wyszły mi trzy takie duże paczki, jedna mniejsza, jedna taka podłużna i jeszcze co nieco w nagrodę za pakowanie zostało. A teraz idziemy z misią na spacer. I będziemy kończyć ten film, bo robi się ciemno, mimo że jest godzina czternasta. Także my zbieramy się na spacer. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym już takim wigilijno-świątecznym vlogu. Bye! O misia, o misia, ale się śmiejesz. W końcu idziemy na spacer. W końcu idziemy na spacer. Mamusi wstać. Au, starość nie radość. Kolana bolą. Idziemy.